Od dawna marzyliśmy o wynajęciu kampera i zwiedzaniu Europy. Tego lata mieliśmy okazję zrealizować to marzenie, zaczynając naszą ambitną trasę od noclegu w Tatrach.
The birds have left the trees, the light pours onto me. I can feel
Godzina piąta trzydzieści cztery i wschód słońca w Tatrach. Czekamy na Waron. Tutaj nasz nocny parking, za który zapłaciliśmy dwadzieścia złotych lokalnemu góralowi.
my heart and in my hand. I'll never take back the things I said. So high and bold, I feel it coming down. She said, in my heart and in my head, tell me why this has to end. Oh no, oh no, I can't save us. My Atlantis, we fall. We build this town on shaky ground. I can't save us. My Atlantis, oh no. We build it on to pull it down.
Marzenie, po prostu marzenie, możliwość też spędzania tego czasu w samotności, zupełnie poza naszym kamperem, nie było tutaj nikogo, jest nie do przecenienia. Naprawdę fantastyczne miejsce. Zostawię link w opisie do informacji, gdzie można tutaj parkować. Najlepszą dobrą praktyką jest po prostu pytanie ludzi, szukanie właściciela pola. Tutaj szczęśliwie znaleźliśmy knajpkę, która ma, ma jakby jest zlokalizowana na tej działce i po prostu zapłaciliśmy za możliwość nocowania tutaj. Także um, taki trochę lifehack, bo powiem szczerze, że jest to najpiękniejszy parking, jaki tylko w Polsce spotkałem. Z takim widokiem, z widokiem gwiazd w nocy. Naprawdę żal było iść spać, bo całą noc spektakularne widoki. Zaplanowaliśmy, że nasza przygoda zabierze nas aż do Wybrzeża Liguryjskiego we Włoszech. Ponad cztery tysiące kilometrów w dziesięć dni. Niesamowite, ale i niemałe wyzwanie. Naszym kolejnym przystankiem była Austria i jezioro Nezyderskie. To dość surrealistyczny widok odwiedzać duże jezioro o powierzchni przekraczającej sto pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych, przez które można dosłownie przejść.
It up to pull it down.
A późnym popołudniem dotarliśmy nad perłę centralnej Europy, jezioro Bled w Słowenii, gdzie doświadczyliśmy niesamowitego zachodu słońca.
Pull it down. I can't save us. My Atlantis, we fall. We built this town on shaky ground.
Jezioro Bled zdecydowanie jedno z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejsze jezioro, jakie kiedykolwiek widziałem. Zieloniutka woda, fantastycznie czysta, dość ciepła, więc jest tutaj sporo ludzi, którzy się kąpią. Można się kąpać w zasadzie w dowolnym miejscu dookoła jeziora, więc jest naprawdę bardzo fajnie. No i nie jest takie przaśne, to znaczy nie ma jakichś dużo billboardów, jakiejś wielkiej infrastruktury, jest kilka knajpek, wszystko jest w bardzo fajnym stylu. Przepiękny kościół na środku, wyspa, tam zamek na skale. Uff. Naprawdę ujęcia, które tutaj porobiliśmy o wschodzie słońca i o zachodzie słońca, absolutne sztosy.
Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Ah, ah, wildest dreams. Ah, ah. I said no one has to know what we do. His hands are in my hair, are in the room.
No, pięknie. No, potrzebujesz podwójnego wiosła wybitnie. Z jeziora Bled wyruszyliśmy w stronę Dolomitów. To jedno z naszych ulubionych miejsc na świecie. Niesamowite wapienne Alpy rosnące wysoko i otoczone surrealistycznymi zielono-niebieskimi jeziorami.
The world was on fire, no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do.
Tre Cime di Lavaredo, legendarna miejscówka, trzy kominy, miejscówka w Dolomitach, możliwość nocowania kamperkiem na dwa tysiące trzysta metrów nad poziomem morza to naprawdę niesamowite doświadczenie, polecam najmocniej. Stąd widok na tak zwaną Misiurinę, czyli miejscowość i jeziorko, które widzicie mniej więcej tutaj. Naprawdę niesamowite widoki, zawsze wschody słońca robią tu robotę, także polecam najmocniej.
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before.
Okolice Trzech Kominów w Dolomitach to region, w którym zagęszczenie spektakularnych miejscówek nie ma sobie równych.
Feels the way I do about you now.
Co kilka kilometrów kolejne niesamowite jeziora o najróżniejszych odcieniach zielonego, turkusu i niebieskiego.
I know that you hate it, and I hate it just as much as you. But if you can brave it, I can brave it.
Kolejnym przystankiem było Jezioro Klejnotów, Karersee.
Call me anytime you see the lightning. Don't you feel alone? You can always find me. We got a wild love raging, raging. Lost among a million changing faces. Every day our eyes keep trading places. We got a wild love raging, raging.
Fenomenalne miejsce na spacer po przepięknych lasach otaczających krystalicznie czyste jezioro.
Checking into hotel loneliness is not what I've been used to. I confess I wake up three times a night. Talking to a stranger is nothing new. He knows how to smile, not like you, so I wait for you all night.
Podróżując na południe nie mogliśmy ominąć jeziora Garda.
I know that you hate it, and I hate it just as much as you.
Jedno z najczystszych i najpiękniejszych w Europie przywitało nas chyba najbardziej spektakularnym zachodem słońca tej wyprawy.
If you can brave it, I can brave it, brave it all for you. Call me anytime you see the lightning. Don't you feel alone? You can always find me. We got a wild love raging, raging. Lost among a million changing faces. Every day our eyes keep trading places. We got a wild love raging, raging. Call me anytime that you see the lightning. Don't you be alone? You can always find me. We got a wild love raging, raging. Holding on the wind with you forever. Holding on to us for worse or better. We got a wild love raging, raging.
W piątym dniu naszej wyprawy udało nam się w końcu dotrzeć na upragnione wybrzeże liguryjskie. Dojechaliśmy tam późno w nocy i tylko przez przypadek zaparkowaliśmy w niesamowitym miejscu. Miejscu, które po przebudzeniu przywitało nas spektakularnym widokiem i bezpośrednim sąsiedztwem Spiaggia Rená, jednej z najpiękniejszych plaż w regionie.
They don't know what this feeling is like.
They don't know what this feeling is like.
I'll tell them a story, they'll sit and nod their head.
Jedną z najpiękniejszych rzeczy w podróżowaniu kamperem jest możliwość spakowania znacznie większej ilości sprzętu niż w przypadku podróży lotniczej. Mogliśmy zabrać nie tylko statywy, wszelkiej maści ładowarki, komplet ciuchów zimowych i letnich, ale na przykład supa, który dał sporo radości nie tylko mnie, ale także mojej siedmiolatce. Do kamperowiska Marimonti, nieopodal tej plaży, którą widzieliście, gdzie parkowaliśmy trochę na dziko. No i to pokazuje najpiękniejszą część podróżowania kamperem, możliwość wybierania miejsca w zasadzie spontanicznie. Mieli jedno wolne miejsce szczęśliwie i udało nam się wbić tutaj, także jesteśmy zaparkowani. No i widok jest naprawdę spektakularny. W zasadzie tutaj większość kamperowisk we Włoszech ma spektakularne widoczki. W tym przypadku są to góry. W drugą stronę mamy widok na zatokę i na, na morze. No i naprawdę to jest najpiękniejsza część podróżowania kamperem, ta wolność wyboru, możliwość decydowania zawsze w ostatniej chwili, czy śpimy na dziko, czy podłączamy się gdzieś do sprzętu, do, elektry- do elektryki, czy potrzebujemy. Choć w zasadzie poza laptopem, do którego gdybym wziął dwieście trzydzieści watów rozdzieli,
I suszarką do włosów.
Poza suszarką do włosów i laptopem, do których przydałaby się przetwornica dwieście trzydzieści watów, której nie wziąłem, niestety, to, to jakby byłaby duża wartość, jakby nie potrzeba tego prądu, nie pod, bo wszystko inne można ładować od akumulatorów na, na chodzie, w trakcie jazdy. Jest mnóstwo połączeń, jest mnóstwo wtyczek, mnóstwo portów U S B. W zasadzie od w dowolnych miejscach mamy porty U S B, od sypialni, tutaj przy światełkach mamy porty U S B w, w, w tych miejscach. Przez te kilka dni nie nocowaliśmy jeszcze w miejscu, w którym budzilibyśmy się ze słabym widokiem i naprawdę za pokoje hotelowe, w których moglibyśmy liczyć na podobny widok, trzeba płacić kosmiczne pieniądze na Wybrzeżu Liguryjskim, czy w Dolomitach, czy w zasadzie w dowolnym innym miejscu, a tutaj mamy codziennie te widoki w zasadzie w cenie. <laughs>
I believe when the world stops turning. I believe when the storm is through.
Z Wybrzeża Liguryjskiego wyruszyliśmy w drogę powrotną, na której czekało na nas jeszcze sporo atrakcji. Atrakcji takich jak Lago di Caldonazzo.
Jedno z najczystszych jezior w Europie, upodobane przez fanów wioślarstwa i nart wodnych, położone w przepięknej dolinie nieopodal Trydentu.
Clap your hands and shout, and everybody clap your hands and shout. Oh no, they shout.
Po nocy spędzonej nad jeziorem Caldonazzo wyruszyliśmy w stronę Austrii, gdzie czekał nas jeszcze jeden fenomenalny postój w pobliżu jeziora Traunsee. Drugie największe jezioro Austrii otoczone górami sięgającymi nawet tysiąca sześciuset metrów nad poziomem morza, czyli tyle co nasza Śnieżka. Skaliste zbocza prowadzące wprost do wody mogłyby śmiało udawać norweskie fiordy. Wspólny wyjazd przypomniał nam, dlaczego tak bardzo kochamy podróże kamperem. Bliskość rodzinki, wolność zwiedzania i dostęp do niesamowitych widoków wprost po przebudzeniu to wszystko pozwala doświadczyć podróżowania w niesamowity sposób. Dlatego właśnie, kiedy ktoś pyta mnie o najlepsze uczucie w świecie, odpowiem błyskawicznie, że cała rodzinka na pokładzie kampera, pełny bak i kolejne przygody przed nami. A na koniec mały przewodnik po wnętrzu kampera. Z kuchni zabieram Was do sypialni, aktualnie złożonej. Ta środkowa część rozkłada się tak, aby całe pomieszczenie było jednym wielkim łóżkiem. Dookoła dużo światła wpadającego przez okna, sporo szaf, w których od groma miejsca na ciuchy i inne klamoty. W przejściu po jednej stronie kabina prysznicowa, po drugiej stronie toaleta.
A tu główna konsoleta sterowania różnymi elementami kampera. Możliwość uruchomienia zasilania w gniazdkach, sprawdzenia poziomu naładowania baterii, uruchamiania wody, świateł wewnętrznych, a także duży przycisk, którym opuszczamy drugie łóżko. Jest też miejsce, aby sprawdzić, czy panele fotowoltaiczne na dachu aktualnie produkują energię.
Byłaś moim każdym dniem. W ekran wciąż patrzyłem się na ciebie i na zdjęcia twe.
Poniżej jest super pojemna lodówka i zamrażalnik.
Tak bardzo pragnąłem cię.
Ogromny rozkładany stolik, przy którym spokojnie mogą spędzać czas od czterech do pięciu osób.
Cały transfer na twój czar.
I generalnie to tyle. Dzięki jeszcze raz za wytrzymanie do końca.